Witam Was wszystkich i chcę złożyć Wam wszystkim życzenia bożonarodzeniowe. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności, co tam się wszystko życzy. Taki strasznie dziwny i zwariowany teraz czas jest. Od 2 dni pada jak z cebra, w ogóle nic nie można nagrać. I dzisiaj taka wyjątkowa sytuacja, dlatego że przyleciała mama Piotra ze Szwajcarii, który jest tutaj od 2,5 roku razem ze mną. W tym samym czasie przyleciał co ja. W Szwajcarii mieli taki lokal gastronomiczny, dom, który ma jakieś 500 lat z hakiem. Teraz musieli to zamknąć, bo nie spełnia to warunków ekologicznych i właśnie chcą sobie tutaj w Paragwaju jakiś taki gastronomiczny biznes otworzyć. Wszyscy dobrze gotują, coś takiego. No i ja ich odbieram z lotniska, wsadzam do autobusu i jadą do Encarnación, 360 km stąd. I później zaraz jadę do szpitala, dlatego że syn mojej dobrej przyjaciółki miał wypadek, jadę oddać krew. Przewrócił się na motorze. Młody, głupi. W złej pogodzie jeździł motorem, poślizgnął się, wywrócił, połamał się i stracił krew. Zaraz odbieram ich z lotniska, zawiozę na dworzec, później śmigam do szpitala, żeby oddać moją krew. Moja krew jest uniwersalna. Mogę dać prawie każdemu 0+. Jak się wszystko uspokoi po tych świętach i przestanie padać, będziemy robili, nagrywali dalej.